Czekaj chwilę, bo już tam jestem.
Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan Iak, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie wraz z Jamnikiem, Skorypionem i prawie z całą ekipą, ale Kamso niestety y, dwa dni temu wyrzuciliśmy z ekipy i go już tu nie ma, więc
Siema.
Co?
możecie pisać serduszka, możecie pisać R I P
No tak.
Co?
Kamso i tak dalej, i tak dalej. No to.
Ale to nie było ze mną uzgadniane.
A co,
Ale...
No ale między nami uzgadnialiśmy.
ja chyba sam mogę, ja jestem liderem, nie ty, nie no, troluję. E, Ten, yy, Kamso jest, tylko tak dla żartów powiedziałem, żeby przez chwilę, kurde, wiecie, zwrot akcji jak w filmach.
Dwa.
No właśnie.
Chciałem zrobić.
A poza tym Kamso to, to po co go wywalać?
A zwrotu a- akcji... Zwrotu akcji nigdy nie zabraknie.
My się nie wywalajmy gości, bo stracimy ekipę. A chodzi o to, żeby było dużo członków.
A, i właśnie, wiesz jaki ja jeszcze mam pomysł? Tylko ci tego nie mówiłem.
Dodać plugawca.
Żeby robić tak, yy...
Ja bym go dodał.
Nie, nie pulgawca, tylko robić tak, żeby powiększać ekipę, tak można powiedzieć.
No, ale to trzeba oddać znajomych.
Bo y, my się będziemy wybijać na nich, oni na nich, y, nam nas, poza tym będzie ciekawiej i tak dalej.
My się będziemy wybijać na nich, oni, oni, oni tam zostaną, my się na nich, na nich wybijemy.
Nie, tylko chodzi o to, żeby wzrośliśmy, żeby jakby łączyć widzów, o. Tak jak ja z twoimi widzami się łączyłem. Wtedy zdobyłem y, popularność później. Bo się złączyłem.
No.
W jedności. Weź idź.
Co? Jak ty się tak zabiłeś?
Dobra, cicho.
Poza tym nic nie miałeś. Ej, poza tym, e, słuchaj, jak ty spadłeś z takiej małego i się zabiłeś?
Cicho. Dobra.
Dobra, chodź tu, masz...
A, widzowie, bo ja mam nowy styl.
E...
Mam okulary. Dzisiaj nagrywałem w okularach. Czekajcie, założę okulary.
Fajnie jakbym znalazł fortecę, bo jakbym znalazł fortecę, to byśmy mogli iść do endu.
O! Siemaneczko. I moim, moim nowym stylem jest od dzisiaj, że będę na odcinkach w okularach. Może kiedyś jeszcze sobie...
Ej, mam pomysł, słuchajcie.
O! Jeszcze zostanę góralem przy was, widzowie. Mam tu ciupagę.
<laughs> Co jest z nim nie tak?
Zostajemy Janosikiem dziś, od dzisiaj.
Nie wiem.
I tak, dostajecie sikierą w kamerę i umieracie, widzowie.
Alan, chodź tu.
Czekaj chwilę, odłożę swoją broń. Zawsze muszę ją trzymać. O, odłożyliśmy. Jeszcze mam tu od Janosika dostałem prezent. Mogę wam pokazać. O, mamy aktualnie kapelusz góralski. Trochę nie dam rady przez słuchawki założyć, ale...
Pokaż im ten hełm.
O, kuź...
Ale bastion znalazłem, ale fajnie, że bastion jest.
O, padam. O, co mam pokazać?
Hełm.
Od dzisiaj jesteśmy Janosikiem w okularach i z ciupagą obok. Tylko ciupagi mi się nie chce wyciągać. Co mam pokazać?
Hełm widzą.
Jaki hełm?
A w ogóle masz, to dla ciebie. No twego starego hełm.
O, mamy kill off. Ale, ale ja ten, ja nie jestem przyzwyczajony do okularów, bo nigdy w nich nie chodzę.
Bez obrazy. Nie lubię cię wyzywać.
Po co mi wziąłeś, dałeś tą zbroję, skoro mam już w tym?
Ej, ale duży ten bastion jest.
Wiesz w czym mam. Kwarc wyrzucę na chwilę, żeby dać coś do skrzyni. Dobra, ja odkładam, muszę jutro Janosikowi oddać kapelusz, a nie chcę go zakurzyć i ubrudzić mu. Jeszcze okulary, a okulary sobie zostawię, bo Janosik mi dał za free, że go spotkałem. Yy, a ty?
Dobra.
I wiecie co?
Idziemy spać, Szymon.
Yy, nie, nie idziemy spać.
Ja jednak nie idę do tego bastionu, na razie nie chcę ryzykować, bo mam za dużo expa, ale ten... Czemu wyszedłeś?
Bo on lubi wchodzić.
Bo chcę zadzwonić z kompa.
No dobra.
A jak nie jestem w to mi tak laguje, nie?
Ale na razie do tego bas... Na razie nie, nie idę do tego bastionu, bo nie chcę ryzykować.
Yy, dobra. Yy, dobra, widzowie, ja wam muszę opowiedzieć kilka nowości, ponieważ Jamnik zdobył...
Pójdę kiedy indziej.
<laughs> Co jest?
Co wy odwalacie?
Ale to nie ja.
No Skorpion, nie wiem, ty, nie wiem kto on jest, nie wiem kto to robi. To chyba Skorpion. Albo Jamnik, Jamnik, nie wiem kto, <laughs> już nie pamiętam.
Ale co to było w ogóle? Ale to nie ja.
Nie wiem, może Skorpion, nie pamiętam.
To ja, to ja, to ja, bo wiesz co, ja się zacząłem rozciągać i zacząłem krzyczeć a i tak dalej.
No ale to po co się rozciąga? Co mojego odcinka się nie można rozciągać. No ale taką zasadę w ekipie.
Co się stało?
Pierwsza zasada, nie pamiętasz? Z artykułu dziewiątego strona ósma pisało tam, że nie można się rozciągać na moich odcinkach.
Aaaa! Kurde, to naprawdę działa.
Bo jak to później wygląda?
O nie.
Później dwudziestu widzów słyszy a. Więc lepiej, lepiej nie igraj z moimi zasadami w ekipie.
O ja pierdzielę, co ja zrobię?
Więc lepiej nie, lepiej nie. A poza tym to muszę wam opowiedzieć kilka nowości, bo Jamnik ma całą zbroję z nederytu, yy, sikierę, yy, miecz, co tam, co tam jeszcze, wszystko ma z nederytu po prostu.
Ja jestem Bogiem. Mam takie itemki. Wszystko mam z nederytu.
No i ciężko pracował ze mną, był w nederze i pracował ze mną na to wszystko.
No.
Znaczy ja mu tylko wybierałem stronę, czy lewo, czy prawo. No nie ma żadnych cheatów, bo ja mu wybierałem kierunki.
No.
Więc no.
No.
A zdobył to w zaledwie dwa dni, więc brawo. A ja nie widzę, nie widzę, nie widzę, żebyście widzowie jeszcze klaskali. Klaszcie, o, ze mną. Nie tak, Skorpion. Cii, cii, bo, bo się dowiedzą, bo się dowiedzą.
Ale to nie ja, to Mikołaj, to Mikołaj, to był Mikołaj.
Dobra, nie, czy Mikołaj, czy ty?
Ale ja po prostu klaskam. A co?
Ty nie wiesz, stary, posłuchaj, ja nie klaskam tak, tylko ja mam, szukaj, słuchaj, sztucznego cyca, który ma sztuczną skórę, więc popatrz, posłuchaj, jak to jest.
Nie chwal się.
Jeśli, ja tak, ja tak było.
O, z pudełka wyjmuję.
Patrz.
<laughs> Dobra, bo jeszcze to sobie widzowie pomyślą, że kurde, yy, trzynastoletni Skorpion ma sztuczne, no.
Sztuczne cycki. Czternastoletni.
Trzynastoletni.
Trzynasto.
<laughs> Jak mi zaorali.
No trzynastoletni. O!
Syna, ale ja mam...
Ukończył wyzwanie, wycieczka w ciepłe kraje. Gdzie byłeś?
O!
W Afryce? Gdzie byłeś?
E, byłem w Netherze i odkryłem jakiś nowy biom po prostu.
Yy, dobra, ale ja wam muszę jeszcze kopalnię pokazać, bo ja się przeprowadziłem, nie mówiłem wam, do jamnika.
Zaraz biję do rozmowy.
Więc y, muszę wam pokazać kopalnię, jaka ona jest duża.
Chyba niezłe jest.
Kurde, bo się zabiję jeszcze.
Tylko mam problem, bo się, e, mam problem, bo się Lan iak pomocy mam problem, bo się zgubiłem.
<laughs> Nie dojdę.
W tym Netherze.
Yy, dobra, ja wam pokażę tą kopalnię, bo ona jest spora, a wam jeszcze nigdy nie pokazywałem, tylko na live wam pokazywałem, więc warto tam wrócić i wam to pokazać.
Dobra, coś wymyśl.
Więc tak, mamy tutaj O.
O dobra, byłem tutaj, bo tu jest kwarc wykopany. Ehm, dobra. To musi być gdzieś tutaj ten tunel. O, o, gaz jest. Nie chcę gasta. Iść na ogonie.
Yy, dobra, no jesteśmy sobie teraz w kopalni, ale to jeszcze jest początek, bo znajdziemy lepsze terytorium.
O dobra, znalazłem przejście. Dobra, dzięki za pomoc.
Bo ja im pokazuję kopalnię, bo im nie pokazywałem. Dużo rzeczy im nie pokazywałem, nawet nie <laughs> pamiętam tego, że nie pokazywałem im, bo nie nagrywam regularnie.
Wiem, wiem, wiem. Ale generalnie, generalnie to fajnie, bo basen znalazłem, tylko że dalej fortecy nie znalazłem i to problem, bo bez fortecy nie możemy iść do Netheru i to jest słabe.
Patrzcie, jaka jest obszerna ta kopalnia.
E, do Endu, do Endu.
Znajdę tu lepszą część, bo jeszcze ona była jeszcze większa, tylko nie wiem, w której to części była. Ale jest przyciemnione, przez te okulary mam i kurde, myślę, myślałem, że jest kurde dwudziesta druga, bo tak mam przyciemnione te okulary, że...
Ej.
Co?
A ty jesteś w kopalni?
Tak. Bo chcę im tylko pokazać, ale tylko pokazać, bo tam nic nie będę kopał.
A ja już, Laniak, ja ci powiem.
Bo dziś taki bardziej prze-, przedstawiać będę w tym odcinku rzeczy, bardziej wiesz, o co chodzi.
Laniak, ja ci coś powiem. Słuchaj, coś ci powiem.
Siema.
Siema.
Coś wam powiem.
Tutaj ja, Skorpion kropka p l, z mojego najlepszego mikrofonu na świecie.
Zaraz będę, zaraz będę miał...
Nie chwal się.
Zaraz będę miał na fulla zenchantowane gacie i zbroję. I klapy.
Nie, były...
Ogólnie widzowie, z nowości na moim kanale to mam fajny mikro, więc będzie fajna jakość, bo mam taki s- na ramieniu.
Czekaj, bo muszę wam, muszę wam, muszę wam audio poprawić, bo ja zepsułem, bo ja żem...
Zepsuł audio.
Nie, chociaż nie, jesteście w, podo-, w podobnej gło-, głośności.
Dobra, dziesięć.
Co ty odliczasz?
Raz, dwa,
No nie, nie, nie licz, nie licz!
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Nie licz. Co ty liczysz? Na kolację liczysz?
Dobra. Lewa ręka. Co liczę?
No kolacja kiedy będzie?
Raz, nie, dwa, trzy,
<laughs>
Skorpion, powiedz mi, masz jakieś ważne itemy?
cztery, pięć, nie, sześć,
A, masz. Znaczy ja po prostu
On liczy coś.
siedem, osiem, dziewięć,
potrzebuję zdobyć exp i bym cię chciał zabić, <laughs> żeby zdobyć exp.
On liczy.
dziesięć, dobra.
Skorpion, ty mnie słyszysz?
Trening zrobiony, taki chwilowy, szybki.
Skorpion, odłóż itemki do skrzynki.
No rozciąganie, tak? Tylko rozciąganie, dobrze słyszałem?
Skorpion, Skorpion,
Tylko rozciąganie.
Nie,
Skorpion, odłóż,
Jamnik, nie udzielaj się.
hantlem ćwiczę. Nie!
Skorpion, odłóż swoje itemki do skrzynki, bo chcę exp.
Nie!
Muszę. A dobra, to ciebie.
No, no, no co ja? No co? Kur...
No, co jest?
Aaaa! Dobra, mam już dość.
<laughs> Expa nie miałeś, sorry. Bo chodzi o to, że mi brakuje, mi brakuje jeszcze jeden level, żeby wiesz.
No ja nie mam nic.
To jest hantel przez cały pokój pojechał.
Dobra, wykopię sobie diamenty i będzie.
No patrzcie, jaka ta kopalnia jest duża, tylko była jakaś lepsza część, ale nie mogę jej znaleźć. Bo była tam, za wodą, widziałem to, ale ona była jeszcze większa ta część.
Chodź za mną, pokażę ci. Chodź. Chodź, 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 pokażę ci.
Jeszcze tam dalej. Dobra, to mi pokażesz, bo chcę
Chodź.
Czekajcie na mnie, bo ja idę kopać.
widzom pokazać.
No, no to nie zdążysz. Idziemy, chodź. Tutaj, wiesz, za wodą, nie?
Janosik mnie odwiedził, to już chyba wiecie, mówiłem wam.
Zapomniałeś, gdzie się szło dalej. Chodź tu za o właśnie.
Gdzie jesteście?
A gdzieś tam jesteśmy.
No Alan, chodź tu, wróć.
Nie wracaj, pokażę ci to.
Tu ja se rozlewałem tą wodę. Miałem wiadro i rozlewałem.
Nie. Nie rozlewałeś tego.
Yy, rozlewałem tam, nie, nie wiem czy tu akurat, ale gdzieś rozlewałem.
A. Ale to nie, bo to było naturalne.
No to może, ale gdzieś tam rozlewałem, pamiętam.
Gdzie wyście są?
Oj.
I tutaj w lewo, i tu jest to ogromne. O, Enderman, mogę Endermana zabić.
Yy, Dobra, to ja idę tam w lewo. Dobra.
O, nie, za mało.
O, to zaraz zobaczycie kolejną część kopalni, bo ona jest spora i tu naprawdę wszystkie diaksy szukał ten jamnik, ja i tak dalej.
O, i to.
U, gdzieś.
Mhm. Ja tutaj znalazłem ze dwa staki diamentów w sumie.
Więc wiecie, to jest największa kopalnia w historii Minecraft. Nie no, tak w sumie żartuję, ale...
Dobra, jest, tylko kurde, gdzie jest to kopalnia?
Ale akurat y, największa, którą znaleźliśmy.
O, dobra, jest.
O. Ten...
O, będę miał... O, z redstone'a jest dużo expa też w sumie.
Fajne miejsce wybrał też jamnik do domu. Do tego, budowania domu.
No.
No, mu się to kurde strasznie opłacił. Gdzie ty, Alan, jesteś?
Ej, a chodź za mną.
O!
Ej, Laniak, Laniak, gdzie ty jesteś?
O!
Gdzieś ty polazł?
Y, ja pokazuję im, więc chodzę po całej kopalni, żeby im pokazać wielkość.
Ej, nie, bo ja ci pokażę, ja ci pokażę, żeby wiesz, żeby pokazać jeszcze lepszą część, wiesz którą.
A, to czekaj. O Boże. To ja umrę.
Tylko ja jestem obok... Wiesz, no to czekaj, ura...
Dobra, zabiję się.
ja ci... A, po co?
No będzie szybciej, <laughs> bo nie chce mi się wychodzić, bo utknąłem.
Dobra, um, umiesz tutaj? Ale umiesz tu wrócić?
Yy, umiem.
No to wracaj, ja zaprowadzę cię do tej lepszej części, bo...
Prawdopodobnie.
Bo chodzi o to, że tam... Yy, czekaj.
Ej, słyszeliście to?
Co?
Słyszeliście to?
Co się stało?
Ja nie.
No ktoś chyba wali mi tu. Kto? Ty, a może ktoś z widzów?
Chyba twój brat.
Ja to słyszę. Ty, któryś z widzów tam ogląda w tle coś?
<laughs> Ale dobry to jest!
<laughs> Który z widzów tam, kurde, wali mi w tle?
Dobra, chodź tu szybko.
Chodź, Alan, tędy.
No chyba ktoś kotletu ubija mi tam z widzów.
Hehe, oby.
No, ktoś
Gdzie wy
Tam się
chyba wali tam.
jesteście tak długo?
szło.
Y, Dobra, gdzie to było, bo... Aha, bo to Skorpion, nieważne, myślałem, że to ty. Czekaj, bo to było z lewej, czy...
To ja.
Czekaj, to było...
W lewo, w lewo, w lewo.
Tak.
Jestem tu.
Czekaj, tu się chyba skakało.
Jesteś na prawo!
Nie, tam się nie skacze!
Dobra, dobra.
Czekaj, ej, dobra, podło podłożyłam wodę, skaczcie, czekajcie.
Bo nie pamiętam.
Ale tu... Chodź tu!
Ej, tutaj, tutaj, w tą stronę, w tą stronę i tu jest woda, skaczcie.
Czekaj, zaraz. <laughs> Zejdę trochę.
Ale nie aż tam. Gdzie
Gdzie?
No
On nas
ty idziesz?
dobra, ale chcę jakoś wyjść, wejść do góry.
widzi. Ale do góry chcesz.
Ale przecież byliście tu u góry.
To czekaj, bo ja... No nie mam kilofa, nie mam nic.
Alan, chodź.
<laughs>
Ale tutaj macie.
Chodź po wodzie.
Dobra, po wodzie idę.
Wodę wam wylałem, chodźcie.
Y, Gdzie wylałeś? <laughs>
No tutaj, gdzie powinniście skoczyć.
Yy, czy spadłem, <laughs> czekaj.
A gdzie powinniśmy skoczyć?
Nie tam!
No dobra, jesteśmy
Tutaj, w tą stronę.
Mistrzowie parkour.
debilami po prostu.
Idioci.
<laughs>
A, tylko ja jestem prosem na tym serwerze.
Gdzie Janusz?
My tylko jesteśmy debilami.
A on tam jest! Tam jest jego nick. Jezu Chryste! <laughs>
Ej, patrzcie na to, patrzcie na mistrza, patrzcie na mistrza.
No ale byłem tutaj, a mówiłeś mi, żebym zboczył.
Tu skaka...
Ale nie, nie mówiłem ci, żebyś zboczył to, więc skocz.
No chciałem tu skakać, ale ty mówisz nie skacz. I myślałem, że to nie to.
No skacz. No bo miałeś nie skakać, bo byś umarł. I te, te, teraz w lewo, w lewo!
A, czaję. No dobra, no chciałem zobaczyć, jakie le- lawy są piękne. Chciałem zobaczyć rozlewisko.
I chodźcie za mną, yy, chodźcie za mną, to pokażemy tam, yy, gdzie najlepszą część kopalni. Czekaj, masz tutaj, Laniak, jedzenie?
Dobra, zdejmę te okulary, bo nie lubię chodzić w okularach, ciemno jest.
Masz tu jedzenie, Laniak!
Czekaj, okulary.
Ja nie mogę.
O kurde, okulary mi spadły.
Czemu ty tak w miejscu stoisz? Masz żarcie.
No, no, bo ja okulary odkładam. No człowiek okularów sobie nie może nawet na półkę odłożyć.
<laughs>
No nie może.
Dokładnie.
To muszę na tym filmie zobaczyć.
Co musisz? O, wow, co ja nie ten klawisz. Co musisz zobaczyć?
Chodź się.
Co musisz zobaczyć?
Twojego.
Mojego, chyba swojego najpierw obejrz, a później mojego.
No. Mój większy.
Dokładnie.
Chcę zobaczyć małe ssaki.
Dobra, cicho teraz. <laughs>
O kurwa. Nowy telefon mi spadł.
Chodź, chodź, chodź.
Już trochę stary.
Skorpion jakoś trafi.
Bo we wrześniu go miałeś, czy tam w październiku.
Pół roku ma.
No tak, to jeszcze stary.
Nie, to kilka miesięcy ma chłop.
To jest stary.
I to zabrało jedno serduszko, a tobie ile?
A to czemu jest szkło? Ej, czemu tutaj jest szkło?
Mi cztery albo trzy.
Gdzie jest szkło niby?
Aha, to jest woda, tylko woda jest przeźroczysta, Jezu.
To myślisz, że szkło to jest. Chyba się ci aż tak bardzo nie wczytuje, że myślisz, że to jest szkło.
Wiecie?
Idę, idę. Patrzcie, zachód słońca widać normalnie w jaskini.
Jak go wywalił?
Czy wy to widzicie, widzowie? Normalnie jaskinia to... To tu słońce jest w jaskini. Normalnie... Naprawdę to jest normalne, to jest realne w Minecrafcie, że w jaskini jest słońce. To jest normalne, naprawdę.
Nie! A, no nie, nie przesuwajcie mnie, bo wam nie dam tu wyjść.
Nie przesuwajcie mnie!
Aaaa!
O!
Dobra. No i tam właśnie.
I tu ta kopalnia była właśnie. Więc wam to jeszcze kopalnię pokażę.
No właśnie, ale chodź, chodź za mną, bo ty, Laniak, sam nie trafisz.
No dobra, sam nie trafię.
To ja, ty mnie tutaj nie zaprowadziłeś, ty gnojcu.
Prowadzisz mnie jak pieska. Na smyczki.
Zaprowadziłem cię tu przecież, byliśmy tu.
Kto?
Aha.
Przecież, Skorpion, przed chwilą byliśmy tu i diamenty znajdowaliśmy.
A to on ma sklerozę już. <laughs> Musi do lekarza iść.
I to, i to wyższego stopnia.
Jest wagonik, ja go biorę.
No a jak? Skleroza normalna.
Robimy kolejkę, panowie.
Nie.
Ja mam tory.
<laughs>
Po co ci tory?
To se sam zrobię.
To budujcie tory lepiej do, do domu naszego, a nie.
Ja właśnie, Laniak, tutaj umarłem, bo skakałem do wody, a Skorpion mi ją zabrał.
Nie, Alan, my już tutaj mieszkamy. Ja mieszkam tutaj u Amnika.
Dobra. Wiesz, jak będzie szybciej?
Tam jest woda na dole.
O!
Jest.
Jestem. O, i to jest kolejna
Wylej mi ją.
Wyleję ci, masz.
część całej kopalni dużej. A i tu diaksa znaleźliśmy wtedy, te diaksy. Tu chyba gdzieś, czy coś. Tu chyba rozlewaliśmy wtedy.
A, nie zdążyłem zabrać.
Ale tu znaleźliśmy te diaksy.
Ale tu nie ma już więcej daksów, ale ładne widoki tu są.
No właśnie dlatego chcę wam...
Bo diamenty...
Właśnie, to jest normalne, że w jaskini kurde jest księżyc i wszystko.
Naprawdę,
Ale tutaj są
To jest!
to jest polski Minecraft.
schody.
Gdzie ty masz księżyc?
Nie no, księżyca nie ma, ale słońce było.
Nie, ma, ma, on ma słaby render distance po prostu, ale tutaj e, są schody do domu plugawca.
No dobra, bo dałem se niski, ale to do niczego nie dotyczy. <laughs> To, to jest real normalnie, real life. Dobra. I oprócz tego jeszcze Plugawiec y, zbudował dom, ale to wam już zaraz pokażę, tylko zabiję się, poczekajcie. <laughs> Kurde, nie zabiję się z tylu kratek, bo to jest za mało.
To, to wskocz do lawy.
No właśnie.
Właśnie.
No wiem, bo teraz popatrzyłem jak mi...
Alan idzie się zabić.
Przed tym, zanim mi powiedzieliście dwie sekundy potem pomyślałem.
Dobra. Eee, ja wracam
Dwie sekundy przed wami.
Alan!
na górę. Ja wracam na górę, żeby mieć spodnie na full
Co?
Ja ci dałem żelazny set.
zrobione.
Jaki żelazny set? Przecież nie brałem nic.
Dałem ci żelazny set po to, żebyś miał.
Nigdy do kopalni jak idę sobie obejrzeć, nigdy nie biorę, więc mnie nie oszukuj.
Spokojnie, ja ci dam diamentowy.
Ale ja ci go wrzuciłem. Ja ci go wrzuciłem, jak Grześ mówiła Janosiku.
Ja... A ja ci dam diamentowy, jak chcesz.
No to dobra, jak ją wrzuciłeś, to trudno, niech sobie tam leży. Miałem dużo żelaza i tego, to, to mi nie będzie szkoda. Plugawiec dawno trochę nie grał.
On już sobie tam nie leży, został spalony.
Dobra, nieważne. I tak żelazo jest najłatwiej znaleźć.
Ja idę kopać te jaksy.
Dobra, to jest domek plugawca, bo plugawiec też zaczął grać, więc nas jest dokładnie czterech. Yy, no i tu są jego skrzynki, tu jego pole.
No. O, slime.
Możemy dodać, możemy dodać widza na jakiś czas, na miesiąc albo coś.
Nie.
Mm, ja bym dał y, takim zaufanym widzom, ale to tylko ta, ale to...
Ta no, ale...
Ale tak ciężko i tak, i tak jest ciężko. No, to są ity plugawca, tu jest dom plugawca, jak widzicie widzowie.
Czekaj, może tutaj w kopalni plugawca są diamenty. Ej, chwila. Może w kopalni plugawca są diaksy, popatrzę.
Yy, o, tu mamy skrzynki i, pa, i, pa, i tu jest, są ity jego, tu jest jego domek.
Też wątpię, ale może. Nie ma.
Ta, tam chyba jeszcze grał z, nie wiem, z jakąś koleżanką swoją. Nie wiem, czy tam czegoś więcej nie było.
No grał, grał.
No tego to już nie wiem, czy o, to coś tam robili, czy...
Ej, czekaj, Laniak, zostań w domu plugawca, ja tam będę zaraz.
No nie wiem, nie wiem.
Ja tam zaraz będę. Zostań tam.
Dobra, tu mamy kopalnię, on tu budował i też właśnie przez to zobaczył naszą kopalnię. Ale nie chce mi się do samego dołu schodzić, więc zamykam drzwi. Y, Zabij mnie zombie, bo muszę do domu się przedostać, ale wolno zabija się.
Ja nie mogę.
<laughs>
Ej, Laniaka, poczekaj w domu moim, to zobaczysz, jak robię...
O, umarłem.
Aha, obaj umarli. Ej, ale skorpion...
Ej, czekajcie, Z W muszę mieć, Z W, poczekajcie chwilę, na, na, na dwie sekundy.
Ej, skorpion. Skorpion.
Czekaj, zaraz.
Skorpion. Skorpion. Skorpion.
O nie!
Gdzie ty umarłeś?
W jaskini plugawca.
No to idź tam szybko, jak ty się dał zabić?
Ja, no bo mi zlagowało, dobra, ja wiem, ja wiem gdzie to jest.
To idź ten, to idź schodami plugawca, szybciej będzie.
Wiem, wiem gdzie to jest, ja już sobie to wezmę.
O!
Ja właśnie przed chwilą byłem w tamtej kopalni.
O! O!
Ale nie zabieraj mi nic, to jest moje.
O!
A ja i tak idę do domu gdzieś tam na razie.
O! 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 O!
Bo tam nie miałeś itemków za fajnych.
O, już jestem. Byłem na przerwie.
Mm.
Dalej nagrywasz film.
Yy, no i?
No właśnie.
Klaskałem sobie.
I twój tata.
Pluga, ej, Laniak, zostań w domu, zostań w domu!
Ćwiczyłem sobie.
Zostań w domu, to zobaczysz, jak robię najmocniejsze spodnie na świecie.
A nie mogę sobie ćwiczyć? Nie mogę sobie klaskać?
Czekaj, wracaj do domu, Laniak.
Najmocniejsze spodnie na świecie.
<laughs>
Chodź.
<laughs>
<laughs> To źle zabrzmiało.
Dobra, ja dzisiaj zostaję Janusikiem.
Patrz, patrzcie na to, patrzcie na to. Masz jakieś temki u siebie?
O kurde. Tak, czekaj, bo widzą coś pokazuje, co to jest?
Popatrz, zobacz to, zobacz to. Spodnie, najsilniejsze na świecie.
O, święty Mikołaj! O,
Dobra, daj.
Nie świetny, nie święty, tylko świetny.
Daj.
dziękuję za prezent. Teraz jesteś bez spodni. Teraz jesteś bez spodni. Jesteś nikim.
No.
A ja.
Chyba ty.
Co jest? Jesteś nikim, nie masz spodni.
<laughs>
No, no bo mi zabrał spodnie, ale go
<laughs>
No ale ty mi dałeś.
zabiłem po prostu.
A i mi teraz zabierasz. To co, dajesz mi prezent i mi go zabierasz.
Żebyś, żebyś, żebyś pokazał. Nie żebyś się zabrał.
A, dobra, nie zrozumiałem. Taką sikierę zostawcie w komentarzach, piszcie sikiera, a przypnę wam serduszko.
Co?
Pyk, dostajecie w głowę tam, o, dwóch widzów umarło, widzę, tam patrzę w oddali i widzę, że tam ktoś nie żyje, więc przepraszam, odłożę, nie dzwońcie na policję.
Alan, czemu mam siekierę wbitą w bok?
O, o kurde, w bok? Chyba w dupę. Poczekaj.
Jezu Chryste!
Mój pan, który stworzył niebo i ziemię.
Jestem gracz.
Laniak, gdzie ty jesteś? Czemu się tu nie zrespiłeś?
Yy, jestem.
A dobra. Dobra, po prostu nie klikać. Dobra, robimy skok wiary, dawaj.
Ej, a co tu można obcinać?
<laughs> Ró- Różne rzeczy, ale lepiej nie rób tak. Przy tym.
No dobrze, dobrze.
W ogóle lepiej na to nie wchodź. Jak już to bokiem, jak już to bokiem.
Dobrze. A, dobrze.
<laughs>
To tam kurczaka dam. <laughs>
Czemu nie skoczyłeś?
Ja? No bo biegam sobie.
Gdzie są te takie schody, te takie okrągłe, Miko?
<laughs> Ale ty jesteś silny w ogóle.
A powiedz mi, na ile hitów cię zabiłem? Masz full serduszek?
Czekaj, czekaj chwilę, czekaj chwilę. No kurde, poczekaj! No czekaj! <laughs>
I Miko, m- musisz tutaj przyjść i mnie zaprowadzić do tych schodów, błagam.
Ale tam są te schody przecież za domem plugawca. Nie.
Mm.
Tak, ale tam jest wyjście z tego tunelu i tam jeszcze były takie kręcone schody. Pamiętasz w tej jaskini?
Nie, patrzyłem tylko, czy masz ten nederytowy miecz zostawiłeś albo cokolwiek.
Czekaj, zobaczę, czy czegoś nie
Obok tych...
Bo, chcia, bo, chcia, bo, chcia, bo chciałem tylko sprawdzić, czy masz nederytowy, bo bym się z tobą bił, jakbyś miał dwa.
zabrałeś. Nie, dobra, nie zabrał. Ja mam dwa, dwa nederyty, a ty masz jeden, ale to za mało.
Więc po prostu nie.
Musimy...
Mikołaj, proszę pomóż!
A jak ci mam pomóc, no? Jest i tak już pięć...
Do, doprowadź mnie do tych kręconych schodów.
O, wieśniak zombie, ale fajnie.
Jak wieśniak zombie. Oła!
No.
Nie, nie.
<chuckles>
Dobra, ja cię, ja cię zabiję.
Mikołaj, idź przez ten tunel, Mikołaj, y, idź przez ten y, tunel y, plugawca i ten, dobra?
Ja cię zabiję. Ja cię zabiję!
Ja cię biję kilofem.
Ale przynajmniej ci zużyję zbroję.
No ale Mikołaj!
O!
Mikołaj, bo stracę wszystko!
Przynajmniej coś.
Mam diaksy.
No i, no i co?
No Miko, błagam!
Dobra, pomogę ci. Gdzie, gdzie jesteś, tylko mnie bije, leje mnie.
Chodź. <chuckles> Dobra, ja też ci pomogę.
Gdzie jesteś?
No ja jestem przy tym, przy wyjściu z tej, z tego, co e, plugawiec ma te schody, nie?
No to idź tam, no.
Kurde, ja zeskoczyłem już na dół.
Ale musisz mnie doprowadzić do kręconych schodów, bo nie mogę ich znaleźć. Bo one są gdzieś dalej, ja nie widzę.
Czekaj, czyli... Czekaj, czyli gdzie jesteś dokładnie?
Ej, ale przecież my tam nie zdążymy w pięć minut przyjść. No ale idę, ale nie zdążymy, nie ma opcji.
Ale co, gdzie jesteś? W sensie gdzie?
Przecież jak już minęły, jak już cztery minuty minęły, to nie ma opcji, żebyśmy zdążyli.
Powtórz. Dobra, ja kończę odcinek, bo to chcę krótkie ostatnio nagrywanie, takie dwudziestominutowe i przedłużane.
Zdążymy.
Yy, dobra.
A gdzie ty umarłeś mniej więcej?
Dzisiaj to na tyle, do zobaczenia do następnego odcinka.
No to tam, gdzie były te kręcone schody stare.
Żegnam was, do zobaczenia do następnego filmu, pa pa.
<chuckles> No cześć.
Cześć, papa.